Siemano, dzisiaj e, wykonamy sobie taki oto ścisk rurowy ze zwykłej starej rury kanalizacyjnej. Co prawda najlepsze do tej operacji są rury e, gazowe, natomiast taką znalazłem gdzieś w, w odmętach rupieci i przerobimy sobie ją na taki właśnie ścisk rurowy, który jest bardzo praktyczny przy pracach stolarskich. Do dzieła. Pierwszą rzeczą, od której sobie zaczniemy, jest usunięcie tego kolanka. Mm, to znaczy, postaram się je usunąć. Jeżeli nic z tego nie będzie, to po prostu przy pomocy szlifierki kątowej yy, utnę yy, tą część. Ale yy, lepiej mieć kawałek rurki więcej, ewentualnie dodatkowy łącznik, yy, niż pozbawiać się tej opcji. Zobaczymy, jak wyjdzie. Klucz w dłoń. Zmniejszymy sobie kaliber. Ten jeden kluczyk może być teczko za mały. Trochę większy. Oczywiście to są rurki, rury trzy czwarte cala. To może być ciężko złapać. No powiem wam, że się chyba zapiekło na amen. O! Idzie. Jesteśmy w domu. Ok, kolejnym etapem jest oczyszczenie obu gwintów e, przy pomocy zwykłych druciaków. Tutaj mamy taki druciak ręczny, później sobie założymy na wkrętarkę taki oto druciak i nim będziemy sobie powoli te gwinty czyścić. Rura jest w miarę prosta. Ma jakieś otwory, ale one nam kompletnie nie przeszkadzają. Zabieramy się za czyszczenie. Pierwsza strona jest już w miarę oczyszczona. Tą rdzę usuniemy sobie troszkę mocniejszym narzędziem. Druga mańka.
Again and again and again and again.
Kolejny etap, czyli druciak. Przy takich pracach, jako że nie wiem, co to jest za farba, wolę założyć sobie maskę filtracyjną. B H P przede wszystkim. Lecimy z tematem. Wpadłem jeszcze na pewien pomysł.
Ok, gwinty są już, powiedzmy, dostatecznie oczyszczone. Na pewno dużo łatwiej będzie dzięki temu można nakręcać ściski na nie. Kolejny etap to pozbycie się tych starych warstw farb, a pomoże nam w tym szlifierka mimośrodowa. Tu, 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 tu. Hmm. Dobra, może coś z tego jeszcze będzie. Co do zasady powinno używać się krążków z otworami, które umożliwiają całemu temu pyłowi, który się wytwarza podczas szlifowania, uciekanie do filtra albo do podłączonego odkurzacza. Ja natomiast jedyne krążki z gradacją osiemdziesiąt, bo od takiej będę zaczynał, mam bez otworów. Niestety muszą wystarczyć. Ja zabezpieczę się maską przeciwpyłową. No i tyle.
Słuchaweczki i jazda. A, pasowałoby sobie jeszcze nałożyć krążek i... Gdzie ja go cofnąłem? Dobra, będzie świeżo. Efekt po, a to przed. Jest różnica, nie? Lecimy dalej.
Zjedziemy sobie teraz gradacją w dół, żeby troszkę tą strukturę wyrównać. Ona jest teraz taka bardzo poszarpana. Zjedziemy sobie może na trzysta dwadzieścia, co jeszcze tu mam. Jest dwieście czterdzieści w dobrym stanie. Wiadomo, że ścisk jest do pracy, ale przy okazji, skoro już się za to zabrałem, to dlaczego ma też nie wyglądać? Proces szlifowania można uznać za zakończony. Można by się pokusić jeszcze o przetarcie jej delikatnie ręcznie papierem, ale ja już sobie odpuszczę. Myślę, że ładniejsza na pewno nie będzie, a wizualnie już nie jest jakaś najgorsza. Teraz trochę czyścidła. Czyścidło w postaci benzyny ekstrakcyjnej. Przetrzemy, żeby nie zostawiała śladu na rękach. Kolejny etap, moi drodzy. Zaciski, ściski, jak zwał, tak zwał. Moje pochodzą z Lidla.
Kupiłem parę sztuk, bodajże sześć albo osiem. Oj. Zdaję sobie sprawę, że to nie są ściski górnych lotów, natomiast do moich potrzeb i zastosowań na pewno będą wystarczające. Co więcej, nie są wykonane w jakiś najgorszy sposób. Odlew jest w miarę ok. Są dość grube cztery blachy. Sprężyna też nie jest jakaś najcieńsza. No zobaczymy. Po czasie będę mógł się wypowiedzieć, czy ten zakup był warty swoich pieniędzy, czy też nie. Co teraz? Bierzemy nasz ścisk i wkręcamy nasz kołowrotek. Nie wiem, czy to tak się fachowo nazywa. U mnie będzie to kołowrotek. Z drugiej strony przyciskamy. Tylko jeszcze w dobrą stronę. Blachy muszą być równo. O. Weszło pięknie. I tak naprawdę nasz ścisk jest już w pełni funkcjonalny. Jeszcze tak słowem zakończenia, ściski rurowe są naprawdę uniwersalnymi ściskami. Dzięki swojej konstrukcji i gwintom z obu stron, <laughs> w niektórych przypadkach, można z tych ścisków naprawdę zrobić bardzo, bardzo e, duże formatki, e, tudzież blaty. Wystarczy tylko zwykłą złączkę, taką hydrauliczną, złączyć dwa, dwie takie rury, dzięki czemu tam nawet chyba do dwóch i pół metrów taki ścisk możemy uzyskać. Wszystko zależy od długości rury. Tutaj zrobiliśmy ściski naprawdę tanim kosztem, bo to nie ma co ukrywać, są budżetowce z Lidla. Zobaczymy, ile pociągną i tak naprawdę rurę, rury z odzysku. Jeszcze jedna uwaga, jeżeli będziecie stali przed zakupem rur, właśnie z przeznaczeniem do ścisków, kupcie rury o przekroju trzy czwarte cala, ale bezszwowe. Są to rury z przeznaczeniem do instalacji gazowych. Rury są twardsze, nie są tak podatne na wyginanie, jak to jest w przypadku rur hydraulicznych. Kolejnym ważnym elementem są blaszki. Im większa liczba tych blaszek, im są one grubsze, tym lepiej ten ścisk się zapiera w tym miejscu. Bo tutaj, jak wiemy, mamy gwint, wszystko jest nakręcone stabilnie. Dokręcamy sobie tym kołowrotkiem. W tym miejscu ścisk się zaciska. On się tutaj kleszczy.
przez co nie możemy go przesunąć. I im lepszej jakości są te blaszki, tym po prostu stabilniejsze połączenie. Warto jeszcze zwrócić uwagę na rodzaj odlewu, czy jest on taki na pierwszy rzut oka chociaż trwały, mocny, czy, czy po prostu wygląda, jakby zaraz miał się rozlecieć w rękach. Co do samych odlewów też istotną rzeczą jest to, aby były wykonane prosto. To znaczy ścisk po takim postawieniu w pozycji domyślnej powinien stać stabilnie. Nie powinien się tutaj bujać, nie powinien się bujać na boki. Takie połączenie gwarantuje nam prostą klejonkę. Myślę, że te parę rzeczy umożliwi nam stworzenie ścisków, które naprawdę posłużą lata. No i tak naprawdę to tyle. Miłej pracy.